O Jezu Chryste.
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a toilet seat.
Jak to mogę rozpocząć ten specjał? Siema, siema, o tej porze każdy wypić może, jakby nie było, jest bardzo miło, nie?
Siema, siema, o tej porze każdy wypić może, jakby nie było, jest bardzo miło, nie?
Normalnie zwalimy to, co mamy.
Normalnie walimy to, co mamy, nie? Tak kminimy, normalnie na lewo to nie zgrzewa, jakby nie było, jest bardzo miło.
Lewo i na lewo, to miło, nie?
Wolniej, bo to jest jednokierunkowa, powiem chwilę od nowa.
Kurde, nie umiem tego tekstu, proszę nie zabijajcie mnie za ten tekst. A tak szczerze to hejcie kochani, ja w ogóle nie wiedziałem, że wpadnie mi te 300 subskrypcji. Znowu wam dziękuję i w ogóle dziękuję jeszcze raz itp. I naprawdę ja was kocham. Moich w ogóle widzów i tak dalej. Ja nie wiem, czemu w ogóle mam te 300 subskrypcji, ale dziękuję. Będzie tutaj specjał zaraz i mówię, że to chyba nie będą żadne filmiki czy coś w tym stylu, tylko coś chyba nowego, ale zobaczycie sami. No to papa. Dobra, Beatka, słuchaj, dzisiaj jest nasz specjal z okazji 300 subskrypcji i chyba czas iść troszeczkę się pobawić, więc no to jest do cholery. Podróżuj. Bez nikogo, bo trzeba spędzić samemu ten specjał. Tak, trzeba spędzić ten czas w klubie. Dobra, jest impreza. Ej, wie pani, że jestem z... No Beata mówi, jaki to jestem sławnym youtuberem. Bo mam 300 subskrypcji na kanale i jestem dobry. No pij, trzeba się trochę napić. Dobra, trzeba też poznać swoją konkurencję na YouTubie. <laughs> Czy pani lubi anime? Chyba lubi, a też nie wiem. Chodź, chodź, podejdź tutaj. Szybko, trzeba tańczyć. To jest moja dziewczyna, to jest moja Beatka. O! I proszę państwa, to są najlepsze ruchy taneczne. Chcę zrobić jeszcze endkartę.